Zbędne kilogramy to problem wielkiej wagi, dotyczy pięćdziesięciu ośmiu procent Polaków oraz trzydziestu dwóch procent dzieci. Nadwaga przyczynia się do ponad dwustu różnych chorób, a nawet skraca nasze życie. dwa i pół miliona osób umiera rocznie na choroby powiązane z nadmierną masą ciała. W Respo odpowiadamy na ten problem responsywną dietą i treningiem idealnie dopasowanym do potrzeb każdego podopiecznego. Jest ich już ponad trzydzieści pięć tysięcy i wspólnie stracili ponad ćwierć miliona kilogramów. Zyskali energię do życia, poprawili stan zdrowia i na nowo uwierzyli w siebie. Wydają mniej na jedzenie, już go nie marnują, bo kupują tyle, ile faktycznie potrzebują, podczas gdy w Polsce wyrzuca się ponad trzy miliony ton jedzenia rocznie. Czas odwrócić ten trend. Stworzyliśmy Centrum Respo, łącząc nowoczesną technologię z aktualną wiedzą o żywieniu. Tak powstała autorska aplikacja Respo, która ułatwia odchudzanie. Są w niej smaczne przepisy pełne ulubionych produktów podopiecznego, interaktywna lista zakupów, ćwiczenia wideo dobrane przez trenera fizjoterapeutę i czat z dietetykiem, który wspiera podopiecznego przez całą drogę do celu. Mamy największy zespół dietetyków w Polsce, a po dwóch i pół roku zatrudniamy już łącznie sto pięćdziesiąt osób połączonych misją, jaką jest zdrowsze życie Polaków. Codziennie i za darmo edukujemy też w social mediach, na stronie W W W oraz w podcaście Rozmowy Dobrze Zbilansowane. W sumie dotarliśmy już do kilkunastu milionów osób. Kim są nasi podopieczni? Różnią się płcią, wiekiem, stanem zdrowia i zasobnością portfela, sytuacją rodzinną, kondycją i stylem życia, ale mają wspólny cel. Chcą zmienić złe nawyki, by odzyskać zdrowie, energię i prawidłową masę ciała. Dlatego stworzyliśmy najlepiej dopasowaną dietę na rynku, taką, na której to podopieczny wybiera, jakie dania lubi, ile posiłków chce jeść, jaki ma budżet na zakupy i ile czasu znajdzie na aktywność fizyczną. Wiemy też, że ścisłe diety demotywują, dlatego mamy opcję poza planem, która pozwala dodać batonika zjedzonego w podróży czy popcorn do serialu. To idealne dopasowanie sprawia, że podopieczni zmieniają swoje życie i utrwalają nowe nawyki, a kilogramy, które zrzucają, mają szczególne znaczenie. Za każdy z nich przekazujemy jedną złotówkę na fundację Cancer Fighters, która wspiera dzieci walczące z chorobą nowotworową. Przekazaliśmy na ten cel dwieście dwadzieścia trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden złotych i codziennie robimy wszystko, co w naszej mocy, by w tym roku znów padła rekordowa kwota, bo nasz cel jest niezmienny i jest nim zdrowsze życie.